Witam serdecznie. Nazywam się Agata Pluskota i zapraszam na trzydziesty odcinek podcastu w ramach inicjatywy Wspierający Uniwersytet – przestrzeń podcastów Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Tematem dzisiejszego odcinka jest stres i jego implikacje dla funkcjonowania dzieci i młodzieży. Omówione zostały następujące zagadnienia. Stres i jego dwa oblicza, czyli eustres i dystres. Stres długotrwały, jego źródła i konsekwencje. Pandemia SARS CoV dwa jako przykład chronicznego czynnika stresogennego oraz funkcjonowanie dzieci i młodzieży w obliczu długofalowej ekspozycji na czynniki stresogenne. Miło mi ponownie gościć panią magister Kingę Dziewiątkowską-Kozłowską, psycholog, socjoterapeutkę, profilaktyka społecznego, pedagog przedszkolną i wczesnoszkolną, doktorantkę na Wydziale Pedagogiki Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Pani magister aktualnie finalizuje kształcenie podyplomowe w zakresie psychotraumatologii. Ponadto jest specjalistką od wczesnego wspomagania rozwoju, terapeutką pracującą w oparciu o nurt terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach, trenerką umiejętności psychospołecznych, terapeutką Snoezelen, terapeutką pedagogiczną. Jest również założycielką pierwszej w województwie kujawsko-pomorskim certyfikowanej terapeutycznej sali doświadczenia świata Kraina Zmysłów. Posiada ponad dziesięcioletnie doświadczenie pracy z pacjentami w formie indywidualnej, jak i w formie grupowej. Osoby objęte wsparciem pani magister to dzieci, młodzież, osoby dorosłe, seniorzy, w tym także osoby niepełnosprawne. Współpracowała z licznymi instytucjami, między innymi centrami medycznymi, ośrodkami terapeutycznymi, placówkami edukacyjnymi, stowarzyszeniami. Od siedmiu lat prowadzi gabinet psychologiczno-pedagogiczny zorientowany na kompleksową pomoc dzieciom i młodzieży. Jest autorką artykułów naukowych i popularno-naukowych. Prowadzi badania naukowe nad wykorzystaniem metody Snoezelen u dzieci z trudnościami emocjonalno-poznawczymi. Zapraszam.
Witam serdecznie w kolejnym podcaście. W dniu dzisiejszym chciałabym przybliżyć Państwu tematykę stresu. W szczególności chciałabym się skupić na odniesieniu do jego długofalowego oddziaływania i wpływu na funkcjonowanie dzieci i młodzieży.
Na początku, w ramach takiego wprowadzenia, postaram się przedstawić ogólne informacje związane z pojęciem stresu. Opowiem o jego dwóch wymiarach, omówię także podstawowe źródła stresu charakterystyczne dla tej grupy wiekowej. W kolejnej części odniosę się do aktualnie obserwowanych trudności w funkcjonowaniu dzieci i młodzieży. Opowiem, w jaki sposób pandemia, ale także inne wydarzenia wpłynęły i właściwie cały czas wpływają na ich sferę emocjonalno-poznawczą, w tym w szczególności jak stres w ostatnich latach wkradał się także w ich życie, pozostając obecny w sposób ciągły. Stres jest, można powiedzieć, nieodłącznym elementem naszej egzystencji. W sposób istotny towarzyszy nam właściwie w ciągu całego naszego życia, pojawiając się w różnorodnych sytuacjach. Często tych, które są dla nas bardzo ważne, na których nam zależy, ale pojawia się także w okolicznościach nagłych czy niespodziewanych. Patrząc na literaturę psychologiczną odnośnie zjawiska stresu, możemy wymienić właściwie trzy wiodące nurty, które wyodrębniły się na bazie wieloletnich badań naukowych. Pierwsze z podejść ujmuje stres jako bodziec i tutaj akcentuje się głównie istotę samej sytuacji, czy też wydarzenia i jego właściwości, które wywołują u jednostki silne emocje czy doprowadzają do wzmożonego napięcia. Drugie podejście identyfikuje z kolei stres jako reakcję. Tutaj z kolei widoczny jest nacisk na odpowiedź organizmu w obliczu działania czynników stresogennych w, zarówno w wymiarze fizjologicznym, jak i psychologicznym. Trzecim z podejść, które posiada znaczące grono zwolenników, jest ujęcie stresu jako procesu, tak zwanej transakcji. I tutaj fundamentem staje się relacja, która zachodzi między jednostką a otoczeniem. Powiązane z tym podejściem jest także zaakcentowanie ważności tak zwanego poczucia koherencji, które staje się czynnikiem wiodącym w kontekście zapewnienia ogólnego dobrostanu psychofizycznego. To wspomniane poczucie koherencji zawiera się po pierwsze w zrozumiałości tego, co dzieje się w moim otoczeniu, po drugie w zaradności, czyli ocenie własnych możliwości i zasobów koniecznych do sprostania niniejszych sytuacji, i po trzecie w sensowności, która jakby domyka wytworzenie spójnego obrazu doświadczonej sytuacji i staje się miarą efektywnego oddziaływania na otoczenie. Naturalnie z racji tego, że każdy z nas jest inny, tym samym też inaczej może reagować na określoną sytuację stresogenną. Z uwagi na to, że każdy z nas posiada inny zakres zasobów, inne uwarunkowania osobowościowe, inny zakres umiejętności radzenia sobie, działają tutaj także odmienne czynniki chroniące czy czynniki ryzyka.
Dlatego też te reakcje i próg odporności na stres będą inne dla każdego z nas. Przyjęło się dość powszechnie, że stres zazwyczaj kojarzy nam się z czymś niekorzystnym, nieprzyjemnym, czyli jest postrzegany w sposób nieco pejoratywny. Ma to także swoje odzwierciedlenie w dotychczas prowadzonych badaniach naukowych, które skupiają się jednak w głównej mierze na jego aspektach negatywnych. Nie ulega oczywiście wątpliwości, że taki długotrwały stres może przyczynić się do wieloaspektowych, niepożądanych konsekwencji. Natomiast ta tendencja do koncentracji na niekorzystnych skutkach stresu prowadzi do takiego mechanizmu wypierania i też niedostrzegania jego potencjalnych aspektów pozytywnych czy pożytecznych w prawidłowym procesie rozwojowym człowieka. I jak się okazuje, możemy jednak mówić zarówno o istnieniu stresu pozytywnego, czyli tak zwanego eustresu, jak również o występowaniu stresu w ujęciu bardziej destruktywnym, czyli tak zwanego dystresu. O tym dobrym stresie mówimy wówczas, gdy jego obecność staje się taką siłą napędową do działania, siłą motywującą. Obserwujemy wówczas w naszym organizmie taką akcję pod tytułem pełna mobilizacja i rzeczywiście ta gotowość mobilizacyjna organizmu przekłada się istotnie na pozytywne efekty naszych działań. Zazwyczaj o eustresie mówi się też zamiennie jako stresie krótkotrwałym, ponieważ ważny staje się tu właśnie czas, w którym następuje ekspozycja na czynniki potencjalnie stresujące. O stresie destruktywnym mówimy z kolei wówczas, gdy jego obecność staje się nadmiernie obciążająca, czyli przekraczająca nasze możliwości radzenia sobie, tym samym osłabiająca w wymiarze czy psychologicznym, czy fizycznym. I tutaj również ten czas ma kluczowe znaczenie. Rosnący stres osiąga w danym momencie taki punkt graniczny zwany optymalnym poziomem stresu. Ten punkt wyznacza maksymalną tolerancję organizmu na stres w odniesieniu do osiąganych korzyści. Ten punkt optymalny dla każdego z nas będzie odmienny, ponieważ tak jak wspomniałam już wcześniej, każdy z nas jest inny i posiada także inny poziom odporności, który jest wynikiem wrodzonych oraz nabytych funkcji. Istotne tutaj są zarówno określone czynniki biologiczne, fizjologiczne czy behawioralne. I teraz po przekroczeniu omawianego optimum ten stres zostaje potraktowany jako szkodliwy i zagrażający, tym samym przyczyniający się do niepożądanych dla organizmu skutków. Te poważne zmiany w stanie zdrowia spowodowane oddziaływaniem czynników stresogennych nie zawsze pojawiają się w sposób natychmiastowy. Natomiast utrzymujący się w czasie stan ciągłego podwyższonego napięcia czy też aktywności jest z kolei idealnym podłożem właśnie do rozwoju stresu chronicznego i jego negatywnych konsekwencji, wpływających oczywiście na codzienne funkcjonowanie człowieka.
Takim pierwszym z obserwowanych objawów nadmiernego przeciążenia organizmu może być chroniczne poczucie zmęczenia czy wyczerpania, co również ma miejsce w przypadku dzieci i młodzieży. Mogą towarzyszyć tutaj także liczne objawy somatyczne, czyli bóle głowy, bóle brzucha, nudności. Zdarza się dość często, że dzieci przykładowo wymiotują ze stresu, mają też trudności w swobodnym oddychaniu w czasie sytuacji stresującej, zaczynają się wówczas hiperwentylować, uskarżają się też na mocne kołatanie serca. Rodzice obserwują też u dzieci trudności ze snem, problemy w koncentracji, mogące z kolei skutkować obniżeniem wyników edukacyjnych, ale także mogą to być na przykład wahania nastroju, tendencja do izolowania się, wycofywania z aktywności, czyli też unikanie źródeł stresogennych. Mogą także pojawić się tiki ruchowe lub głosowe, które wyzwalają się i nasilają właśnie w sytuacjach stresujących. Właściwie ta lista objawów, trudności czy nawet zaburzeń, które mogą rozwinąć się w wyniku działania długotrwałego stresu, jest bardzo długa. W poważniejszym wymiarze funkcjonowania psychologicznego takie dziecko czy nastolatek, który pozostaje pod silnym działaniem stresu w formie chronicznej, bez możliwości podjęcia efektywnych działań zaradczych, może być narażony na występowanie na przykład zaburzeń lękowych, afektywnych, zaburzeń odżywiania, ale także zaburzeń dysocjacyjnych czy adaptacyjnych. Może także dojść do rozwoju choroby psychosomatycznej, więc tutaj mogą pojawić się również trudności na poziomie kardiologicznym, neurologicznym, gastrologicznym, a nawet dermatologicznym. Zazwyczaj istotnymi źródłami stresu wśród dzieci i młodzieży są szkoła, w tym wymogi edukacyjne, presja ze strony rodziców czy nauczycieli, sytuacje konfliktowe z rówieśnikami, bullying, cyberbullying, ale również pojawienie się młodszego rodzeństwa czy rozwód rodziców. Kiedy stres zaczyna przechodzić w wymiar ciągły, wówczas skutki jego obecności zaczynamy odczuwać coraz bardziej dotkliwie w różnorodnych obszarach funkcjonowania. Ostatnie kilka lat okazało się, myślę, bardzo trudne dla każdego z nas. Przede wszystkim z uwagi na próbę zmierzenia się z pandemią i tym, co wokół niej się wydarzyło. Mieliśmy do czynienia z nagłym, niespodziewanym wydarzeniem, co z kolei przyczyniło się także u wielu dzieci do wygenerowania istotnego poziomu stresu. Na dodatek to niespodziewane wydarzenie okazało się jednak rozciągniętym długotrwale w czasie zjawiskiem, stając się źródłem niepewności, lęku, braku przewidywalności tego, co nastąpi jutro, za miesiąc czy za rok. Ten efekt pandemii, można powiedzieć, niesie cały czas za sobą niekorzystne implikacje, w szerokim zakresie, w tym również dla systemu edukacji. Okres pandemii oraz towarzyszący mu proces długotrwałego nauczania zdalnego okazały się, można powiedzieć, takim egzaminem dla oceny dyspozycji radzenia sobie w trudnych okolicznościach, szczególnie przez dzieci. Był to też egzamin w zakresie umiejętności ochrony pozostałych dyspozycji, które są istotne dla optymalnego funkcjonowania emocjonalnego, społecznego czy poznawczego. Oprócz wcześniej wspomnianych różnorodnych czynników, które mogą różnicować sposób czy sposoby radzenia sobie w sytuacjach trudnych, niezwykle ważnymi konstruktami dla procesu radzenia sobie czy szeroko pojmowanej rezyliencji, czyli tak zwanej prężności osobowej, umożliwiającej płynną adaptację, są zdecydowanie motywacja oraz poczucie własnej skuteczności. Są one znaczące zarówno dla prawidłowości funkcjonowania dzieci w procesie edukacyjnym, ale także w zakresie własnych aktywności codziennych. Istotne w sposób szczególny w odniesieniu właśnie do sytuacji pandemii i konieczności nagłego dopasowania się do skrajnie odmiennych warunków funkcjonowania w zmieniającej się rzeczywistości. Okres pandemii odniósł niekorzystne implikacje dla ogólnego funkcjonowania psychologicznego, ale również fizycznego dzieci i młodzieży, co potwierdzają też liczne badania na przełomie ostatnich dwóch lat. W świecie, w którym tendencja do występowania zaburzeń psychicznych i zaburzeń zachowania u dzieci i adolescentów była już znacząco wysoka przed wybuchem pandemii, w okresie pandemii zdecydowanie przybrała na sile. Teraz pytanie, z czego to wyniknęło? Dzieci zostały nagle pozbawione pewnych ważnych bodźców, czynników czy warunków otoczenia, które wcześniej były dla nich normą, takim standardem, gwarantem stabilności czy poczucia bezpieczeństwa, sprzyjającym ich wszechstronnemu rozwojowi. Zostały one natomiast zastąpione okresem gwałtownych, stresujących i też zmieniających się w czasie okoliczności, w tym ograniczeń, nagłej izolacji, odcięcia relacji, spłycenia kontaktów interpersonalnych do ekranu monitora czy telefonu, czyli jeszcze większego niż wcześniej narażenia na uzależnienia od urządzeń elektronicznych, ale też narażenia na zagrożenia dla zdrowia fizycznego, które są związane między innymi z niedostatecznym poziomem aktywności ruchowej czy ogólnym zubożeniem aktywności. Dzieci zostały w trybie niemal natychmiastowym zmuszone do przejścia na inny poziom funkcjonowania, bez możliwości dokonania wyboru. W obliczu nowych warunków, tych warunków nagłych i niespodziewanych, takich stagnacyjnych, pojawił się proces demobilizacji i zawieszenia motywacyjnego, poczucie chronicznego wyczerpania, które właśnie jest charakterystyczne dla długotrwałego stresu, skutkujące obniżeniem chęci do wykonywania jakichkolwiek zadań, nawet tych najbardziej podstawowych, związanych z życiem codziennym.
Nagle taką niebywałą trudnością stała się chociażby próba mobilizacji do wstania z łóżka, ubrania się czy podjęcia aktywności takiej, jakie dziecko uprzednio wykonywało z dużą chęcią. Można powiedzieć, że w sposób gwałtowny zmieniło się prawie wszystko. Został zaburzony rytm funkcjonowania, który uprzednio był znany i, co ważne, bezpiecznie stosowany. Ta niepewność jutra i destabilizacja rytmu codziennego stały się istotnym, chronicznym źródłem stresogennym, na dodatek wzmocnionym jeszcze przez aktualne wydarzenia wojenne w Ukrainie. Dodajmy do tego te standardowe, w cudzysłowie oczywiście, źródła stresogenne u dzieci i młodzieży, o których wspominałam wcześniej, i w ten sposób tworzy się nam, można powiedzieć, niekończąca się stresująca opowieść o tym, jak przetrwać. Czyli jak utrzymać zasoby i możliwość radzenia sobie na takim poziomie, by pomyślnie przebrnąć przez te sytuacje trudne, na dodatek w tak długim czasie. To ciągłe przebywanie pod naporem czynników stresogennych istotnie wpłynęło u dzieci i młodzieży także na konstrukty kluczowe dla radzenia sobie, czyli właśnie poziom motywacji oraz poziom poczucia własnej skuteczności. Zauważmy, jak trudnym wyzwaniem było i jest dla nas, osób dorosłych, radzenie sobie w obliczu takich okoliczności. Możemy tylko sobie wyobrazić, co ta konfrontacja długofalowa oznacza dla dziecka czy dla nastolatka, dla jego niedojrzałej czy kształtującej się ciągle sfery emocjonalno-poznawczej, jak bardzo trudnym wyzwaniem jest udźwignięcie dla młodego człowieka w, w trybie długotrwałym tego, co niepewne, nieprzewidywalne, niestabilne czy wywołujące ciągłe napięcie. Kompetencje dzieci nie zawsze okażą się ku temu wystarczające, szczególnie w obliczu tak inwazyjnych zmian, nadzwyczajnych zdarzeń, długotrwałych sytuacji stresogennych. I nie ma co do tego wątpliwości. U znaczącej części te kompetencje rzeczywiście nie będą wystarczać. I tutaj wyłania nam się niezwykle ważna rola nas, czyli osób dorosłych, rodziców, opiekunów, nauczycieli czy terapeutów, którzy powinni pomóc dzieciom w stworzeniu takich warunków, które umożliwią na miarę możliwości minimalizację tych strat psychologicznych czy fizycznych, niepożądanego wpływu zmieniających się okoliczności, tego niepewnego jutra. Razem w relacji będziemy w stanie zrobić to zdecydowanie łatwiej i korzystniej. Jeśli natomiast czujemy, że przekracza to i nas, naszych dorosłych możliwości poradzenia sobie w tej sytuacji, nie bójmy się oczywiście poprosić o wsparcie, również to specjalistyczne. Pamiętajmy, że prośba o pomoc to przejaw nie słabości, a odwagi.
Serdecznie dziękuję Pani magister za kolejne spotkanie. Państwu dziękuję za uwagę. Mam przyjemność poinformować, że uruchamiamy na kanale YouTube transkrypcję podcastów w języku ukraińskim. Dodatkowo w najbliższym czasie na stronie domowej podcastów pod adresem podcasty kropka u k w kropka edu kropka p l udostępnimy możliwość pobierania transkrypcji w języku polskim i ukraińskim w formie P D F. Do usłyszenia.